Witajcie, z tej strony irocket, zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z gry Scrap Mechanic, zbudowania naszego samochodu. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tutaj taką, wpadłem, pseudo skrzynię biegów, żeby tylko osłonić koło zamachowe. Zrobimy też przód, może jakąś chłodnicę i zabierzemy się za budowanie nadwozia. Więc naszym pseudo skrzyni biegów zrobimy sobie z betonu. Tutaj osłonimy koło zamachowe. Jeszcze raz. Tak o. Nie tutaj, tylko tutaj. I tutaj będzie już całość zakryta. Jeszcze postawimy sobie to na windzie, żeby było łatwiej. Tutaj jeden blok. I w teorii przydałoby się zrobić wyjście na koła. Więc zrobimy tutaj coś takiego. Wyjście ze skrzyni. I tutaj zrobimy taki pseudomost. Więc tu, w tym miejscu, tam może być trójnik. Tutaj do każdej strony będzie coś takiego. To powinno być niżej, więc niech będzie tego tylko tyle. No, wyjście zróbmy tutaj. Gdzie to spadło? Może nie zdążyło spaść. Zróbmy tutaj na środku. Tak jak przed chwilą było tak. Yy, trójnik i po jednej rurce na każdą stronę. Aha. Hmm. Jednak musimy powrócić do tego poprzedniego ustawienia, gdyż wydech nam blokuje tutaj. Więc wyprowadzenie, trójnik i po dwie rurki No i wystarczy. W tej chwili samochód jest podłączony pod tył, ale podłączymy go sobie jednak pod przód, gdyż samochody z belką taką półskrętną czy skrętną, nie wiem jak to do końca nazwać, zwykle mają napęd na przód, także bierzemy sobie każdy silnik, podłączymy może pod jedno koło. I teraz zajmiemy się chłodnicą, tak więc chłodnicę zrobimy może z czegoś takiego. Będzie to najlepsze rozwiązanie. Weźmiemy sobie jeszcze rurki. Tak, tutaj będzie górne mocowanie chłodnicy, górny wąż. Tutaj będzie dolny. Teraz musimy tutaj zaadaptować to coś metalowego, chociaż widzę, że ono nie chce nam się odwrócić tak jak my chcemy. Więc dodamy tutaj ramkę do chłodnicy, taką podporę. Yy, tu do góry, czy nie, jeszcze tutaj, jeszcze jeden blok. Raz i dwa, tylko ten nie jest na środku, więc przesuniemy to całość o jeden blok jeszcze. Tutaj na bok. Będzie tu zaraz koło chłodzenia, koło tfu, dolotu, ale teraz mamy idealnie na środku, możemy zrobić jeszcze z drugiej strony takie coś. To będzie już tam pod spodem, pod samochodem. Poprawmy jeszcze rurki, żeby jedna wchodziła na górze, druga na dole. Oj, zablokowaliśmy się i nas wyrzuciło. Więc te dwie usuniemy, tutaj przedłużymy troszkę tą stronę. Tu już może być kolanko, które przez przypadek usunęliśmy. Podmieniliśmy blokiem, więc mniejszego tylko kolanko.
Tu do przodu. Raz, dwa, może być. Tutaj też dajmy takie troszkę niżej. Więc dajmy kolanko na dół. Kolanko w tą stronę. Hmm. Rurkę, kolanko i rurkę. Dobrze. Tutaj jeszcze na silniku dodamy łożysko i zbudujemy taki mały wentylatorek. Może nawet tak bliżej chłodnicy. To jest niedaleko. Jak zwykle podmieniam sobie te bloki, które mi będą potrzebne. Więc tutaj tu łożysko. Wentylatorek zrobimy sobie może... Ciężko powiedzieć. Na środku na pewno będzie blok. Może być blok żelazny. To podłączymy pod środkowy silnik. Weźmiemy sobie może ten duct end. Będzie taki, po ustawieniu będzie przypominał wentylator. Tylko tu się zaciąłem teraz w tym. Tak, tak. Tak. I tu od spodu. I myślę, że tyle by było na razie na tyle. Tyle by było na tyle. To by było na tyle tutaj zbudowania silnika. Teraz będziemy budować resztę. Więc zaczniemy sobie może od progów, które będą musiały być przyczepione gdzieś w tym miejscu. A tutaj z tyłu na przykład w tym miejscu. Jeszcze jeden blok, żeby nam się koła schowały. Nawet można jeden blok dalej dać, bo jak będzie się skręcać, będzie nam zawadzać całość. I tak, damy tutaj jeden blok w dół, żeby zbytnio nie obniżać naszego pojazdu, tak więc tutaj blok w dół, tak by mogło być. I tutaj teraz e, zaokrąglimy sobie go w dół, ten próg. E, myślę, użyjemy tak, tego. To będzie dane w tą stronę.
Tutaj na razie. Sprawdzimy później sobie, jak to będzie się sprawdzać w terenie, czy nie będzie nam się zawieszać w tym miejscu. Chociaż może się zawieszać, tak więc damy to jednak jeden blok wyżej. Tam zamiast tego żółtego. Yy, tu sobie zrobimy tak i tak, to usuniemy. I tutaj damy te połóweczki. Zajmiemy się teraz progiem z drugiej strony i zrobimy tak samo. Czyli z tego miejsca tutaj do tyłu i tutaj koło belki w tym miejscu. Tu jeszcze jeden blok i tu znowu te połóweczki. W tą drugą stronę. Nie tam, tylko tu bliżej. Jeszcze sprawdzę, czy jest równo. No mniej więcej. Yy, usuniemy teraz te schodki. Tak, ramę przez przypadek usunąłem. Tu i tutaj wyrównamy całość. Z tej drugiej strony tak samo. Hmm. Teoretycznie możemy tutaj tą całą ramę obniżyć, ale sobie zostawimy. Tutaj dodamy jeszcze jeden poziom naszego progu. Belka wahliwa jest tam, więc to będzie musiało być zrobione w ten sposób. Tutaj belka, więc w ten chociażby sposób, tak. Tutaj jeszcze dodamy tak. Obudujemy sobie teraz silnik i skrzynię biegów. Tu dodamy jeszcze z metalu tą ramę. I tu będzie zabudowa. Będzie tunel środkowy w naszym pojeździe. W ten sposób.
Tutaj tak. Tutaj tak. Ogon mamy tu zrobione. Dajmy po mocowanie zawieszenia, czyli to usuwamy. No i tutaj zabudowujemy w ten sposób. Tutaj będzie już koniec naszego pojazdu, koniec wnętrza. W ten sposób. Mam bo tam jeden blok mniej, więc tak, tak i tak. Tutaj będziemy mieli komorę silnikową i będziemy tutaj budować już nadkola i całą resztę. Tak więc na początek zrobimy sobie coś takiego równo z chłodnicą. Moment, bo nie, nie przy tym bloku zacząłem. Jeszcze można dołożyć jeden blok tu i tutaj. Tutaj zrobimy nadkola z bloków od y, Grego. Myślę jeden na dwa powinien być dobry blok. W ten sposób, może w ten sposób. Dajmy dwa na dwa. Będzie lepiej dopasowany. Tutaj tak. I tutaj z przodu podobnie. Ok, sprawdźmy, czy jest dobrze wyrównane. Powinno być ok. Tutaj i tutaj. Myślę, że może to na razie tak być. Puśćmy sobie i zabudujmy tutaj całość przy naszym zawieszeniu, żeby nie było tak bezpośrednio widać do komory silnikowej. Czyli tutaj, tutaj, jeden blok wyżej. Będzie musiało być to zrobione w ten sposób.
No, bo zacięliśmy się w teksturach chyba. Nie mogę stąd wyskoczyć. O, już, już, już mogę. Tutaj zabudujemy te komory silnikowe. Tak. Tam od góry na dół. Myślę, że tak by było ok. Teraz z drugiej strony tak samo. Nie pamiętam, jak tam wysoko było, do którego poziomu. W sumie do jeden mniej niż tam. Yy, no tak. Tak jak jest teraz. I tutaj do samej chłodnicy. Tak. Tak, tu będzie pracował amortyzator, więc tu nie damy nic. Jedynie tak jak z tamtej strony. Tu możemy dać jeszcze jeden blok i tam nie wiem, czy mamy zablokowane, mamy. Więc jeszcze tutaj przy środku. O, w ten sposób. Jeszcze przydałoby się tutaj zabudować górę. To możemy zrobić równo z tym. Więc tu dotąd, tu dotąd, tam pod spodem też. Yy, tutaj zróbmy jeszcze to w ten sposób. Można tu przy, przy chłodnicy. Tak. I tak. Mamy już tutaj, można powiedzieć, obudowane nasze zawieszenie. Yy, dajmy sobie tutaj jeszcze fotel. Sprawdźmy, yy, jak to jeździ. Czy coś się zmieniło. Stawię go sobie tutaj tymczasowo na silniku na górze. Jeszcze musimy sobie ustawić moc silników, więc muszę usunąć tutaj ten jeden blok przynajmniej. Aha, no tu skrzynię biegów mamy.
Może nie, nie miałem ustawionej na pewno pełnej mocy, bo by nam to odjechało wcześniej. Więc podłączymy sobie może obydwa koła pod ten pierwszy silnik, którym mogę ustawić moc. Ustawmy ją sobie na jedną kreskę mniej niż pełno. Zamienimy to. Możemy odłączyć ten ostatni. Podłączyć sterowanie. Usuniemy windę i sprawdźmy, co się dzieje. Samochód skręca o nic, nie zahacza podczas skręcania. Zawieszenie pracuje dość dobrze, to przednie, to tylnie chyba też. No troszkę pracuje, tylko na razie mamy cięższy przód i zawieszenie pracuje troszkę mniej. Tu jeszcze chyba będziemy musieli na środku usunąć po jednym bloku, bo nam dobija tutaj do ramy na górze. Wentylator działa w naszym silniku, widać go nawet przez chłodnicę. Tylko teraz się zawiesiliśmy. Więc wrócimy sobie tam na proste i poprawimy tylko zawieszenie. Tfu, ramę tutaj z przodu, bo tutaj nam jeszcze zaczepia delikatnie, więc możemy podnieść w sumie to całe do góry, żeby nam tak nie zaczepiało. To całe to będzie wyżej. Tutaj, tutaj, tu, tu. To sobie dobudujemy tutaj, żeby było na równo z naszym nadkolem.
Dobra. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. W kolejnym zajmiemy się tutaj nadkolem z tyłu i tutaj tylnym zderzakiem i tym podobne. Zajmiemy się tutaj z przodu jakoś ładniejszym dopasowaniem tego. Zrobimy tutaj jakieś zaokrąglenia, zrobimy maskę, pas przedni, przedni zderzak. Mam nadzieję, że zdążymy. Później będziemy też zajmować się wnętrzem samochodu, ale w tym odcinku to już będzie na tyle. Jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę, komentarz. Możecie polecić mój kanał znajomym i zasubskrybować, jeśli tego nie robicie. A w tym odcinku żegnam się z Wami. Na razie.